Pierwszą historyczną edycję Festiwalu Podróży Campowisko rozpoczęliśmy otwarciem wystawy Ja i mój kajak poświęconej Aleksandrowi Dobie. Na miejscu zjawiła się jego rodzina i przyjaciele. Kilka słów rozpoczęcia i zaczęliśmy wyświetleniem prelekcji Aleksandra Doby. Bogo Jarecki poprowadził rozmowę na temat naszego specjalnego patrona.
Chciałem z Tobą porozmawiać troszeczkę o tym kajakarstwie ekstremalnym, bo kiedyś te kajakarstwo nie było takie łatwe. Było dużo bardziej siermiężne, ciężkie.
Przepłynął 100 tysięcy kilometrów. To jest rzeczywiście bardzo, bardzo dużo. I początkowo w latach 80., jak Państwo pamiętacie, no to inaczej wyglądały kajaki. Olek praktycznie jak zaczął pływać kajakiem, no to oczywiście najpierw pływał po rzekach i jeziorach.
Następnie przenieśliśmy się do Świebodzińskiego Domu Kultury, gdzie zrobiliśmy troszeczkę bardziej formalne otwarcie festiwalu.
Również dziękujemy całej załodze Świebodzińskiego Domu Kultury, bo to dzięki ich pracy przede wszystkim jest wszystko tak świetnie przygotowane na wysokim poziomie, oraz partnerom muzeum, gdzie dzisiaj rozpoczęliśmy wystawą, a także Bibliotece Miejskiej, w której będą odbywały się warsztaty.
Chcemy Wam pokazać różne formy podróżowania, chcemy podzielić się tym, co my widzieliśmy wielokrotnie na różnych innych tego typu imprezach, co my widzieliśmy podczas podróży.
Powodzenia, bawcie się dobrze.
Zaczęliśmy prelekcję Wojtka Mury, Pacyfik, po raz ostatni, a równolegle w Bibliotece Publicznej w Świebodzinie rozpoczęły się warsztaty Ocean to Pikuś Łukasza Wierzbickiego. Między innymi zdradził nam on kulisy pisania książki Najcenniejszy Skarb, której światowa premiera miała miejsce właśnie w pierwszy dzień festiwalu. Po Wojtku Murze Małgorzata Mek-Szumska opowiedziała o Kenii solo, autem 4x4. A na zakończenie panelu prelekcyjnego Ola Synowiec i Arkadiusz Winiatorski opowiedzieli o swojej wyprawie 12 tysięcy kilometrów pieszo z Panamy do Kanady. A w tym samym czasie w fosie mimo bardzo słabej pogody chłopacy z bunkrowo.pl opowiadali o szeroko pojętym urbeksie, jaskiniach i o tym, gdzie czai się przygoda. Później na godzinę 20 powoli się wypogadzało, a my rozpoczęliśmy koncert. Janek Samołyk z zespołem.
Złe czasy są zawsze, tak wczoraj powiedział. Miał chyba na myśli historię istnienia. Innych historii się nie wspomina. Nasza historia to nasza dziedzina. Mówię nawiasem i niewyraźnie. Mówię nawiasem. Mówię nawiasem i niewyraźnie. Mówię nawiasem.
Złe czasy przepędzą nasze wspomnienia, złe czasy to zwykłe wyrażenia, albo inaczej to tylko słowa. Przeszła i przyszła dzisiejsza mowa. Mówię nawiasem i niewyraźnie, mówię nawiasem. Mówię nawiasem i niewyraźnie, mówię nawiasem.
Kasia Dubaniowska, dwa klawisze, gitara basowa. Wielkie, wielkie dzięki. Marcin Wójtowicz, perkusja. Wielkie, wielkie dzięki. A ja dziękuję wam. Jestem Janek Samołyk i bardzo było mi miło zagrać dla was dzisiaj. Trzymajcie się, cześć!
Mówię nawiasem i niewyraźnie, mówię nawiasem i niewyraźnie.
Na koniec odpaliliśmy kino plenerowe. Tam film Happy Olo, pogodna ballada o Olku Dobie.
Ja sam siebie lubię. Uważam za pozytywnego człowieka, radosny. Czasem spojrzałem w lusterko, takie miałem małe, okrągłe. No, całkiem <laughs> sympatyczne okienko. Ja przecież... Aleksander Doba. Moje nazwisko w języku polskim to dzień i noc razem. Ktoś kiedyś mi zwrócił uwagę, że najwyższy szczyt świata, Mount Everest, zdobyło ponad 3000 osób różnej płci. 3000 osób, ponad. W kosmosie było kilkaset osób, też różnej płci. Na Księżycu było kilkanaście osób, no sami mężczyźni. A ocean, tylko atlantycki, przepłynięto 5 razy. W tym jeden Polak 2 razy. No to ja się przyznaję. I dziękuję. Aleksander Doba.